Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj widzimy się tutaj z naszymi kolegami z sekcji Team Fighter. Jesteśmy właśnie na obiekcie Centrum Sportowe w Łagiewnikach. No, witamy serdecznie naszych drogich tutaj widzów, słuchaczy, czytelników Bytomskiego Portalu Informacyjnego. Dzisiaj gościmy fantastyczne dwie osoby. Przedstawiamy Wam Jana Sałamacha, to jest mistrz kickboxingu oraz boksu Federacji W K N.
Witam.
Oczywiście kickboxingu, tak. Oraz tutaj widzimy, widzi się z nami kolega
Michał Lewicki, radny Rady Miejskiej Bytom.
No i teraz dzisiaj, dzisiaj chciałem Wam zadać kilka pytań. Między innymi takie interesujące, co nas i czytelników interesuje bardzo. No jak pan, pan rozpoczął to trenowanie? Jaki to był pomysł w ogóle, żeby założyć tą sekcję?
No powiem tak, w szkole dzieci mnie biły, więc chciałem się odegrać.
A, <laughs> rozumiem, czyli po prostu <laughs> były tam kiedyś jakieś...
Zawsze chciałem być e, jak Bruce Lee, e, być jakimś mistrzem, mieć swoją sekcję. E, od małego gdzieś tam to w głowie siedziało, później z, z jakiegoś tam kung fu e, zobaczyłem walkę Marka Piotrowskiego i tak został kickboxing.
Mhm. O, to jest bardzo fajna historia.
No i jak, jak mogę to powiedzieć, no to tak jak widzicie, marzenia z dzieciństwa się spełniają, więc można osiągnąć wszystko, trzeba tylko w to wierzyć i pracować.
Trzeba chcieć, tak? Dokładnie. Dobrze, a teraz kolejne pytanie, jak to się stało, że ta sekcja, która dziesięć lat była w Bytomiu, no została przeniesiona do Piekar Śląskich? Co wpłynęło na tą zmianę?
E, no niestety w tamtym roku przed kowidem e, czynsz został w szkole sportowej mistrzostwa sportowego podniesiony radykalnie z czterdziestu czterech złotych za godzinę do stu złotych. Jak rozmawiałem z panią dyrektor, wszystko to zasługa pana naszego obecnego prezydenta Mariusza Wołosa, że tak e, e, podniósł we wszystkich ośrodkach i MOSiR-u, i obiektach sportowych należących na terenie miasta, więc nie miałem innego wyboru, jak tylko się przeprowadzić, a Piekary okazały się bardzo przyjazne.
No rozumiem, czyli można powiedzieć, że ten Bytom no niestety nie do końca wspiera ten sport, szczególnie takie sekcje, które wynajmują po prostu hale, czy tam po prostu salki w szkołach, tak? Czyli no to nie do końca to jest...
To znaczy, no, z tego co wiem, to dużo robi dla prezydent, dla boksu, ale tylko dla boksu, tak jakby chciał mieć wyłączność, tak mi się to wydaje, na sport.
Mhm. Mhm.
A reszta po prostu, no jak można wynająć jeszcze w dzisiejszych czasach, ja, <clears throat> ja akurat e, jestem trenerem, jeżdżę na zawody i kadry, i W K N, i Ligi M F L, więc mogę prowadzić zajęcia, no ale e, inne sekcje nie mają szans e, się utrzymać, jeżeli są takie ceny.
Mhm.
Mhm, tak, tak, dobrze. No proszę tak powiedzieć, jak wygląda ta sekcja, czy kryją się tam jakieś talenty, czy na przykład jest jakieś predyspozycje, na przykład z tego co tak...
Zobaczymy, niebawem zobaczymy. Tutaj mamy jednego talenta, e, pana Michała, e, z którym też właśnie będziemy reanimować sport e, w Bytomiu, tutaj, w Centrum Sportowym Rekreacji w Łagiewnikach.
Z tego co tak... Mhm.
Właśnie nawiązaliśmy współpracę. Chcemy pokazać, że lepiej się łączyć. Ja jako sekcja Team Fighter, Centrum Sportowe Łagiewniki i Stowarzyszenie Bytomski Boks.
Mhm. Bo to też dobrze wiemy, że tutaj kolega właśnie z sekcji Team Fighter, Jakub Laskowski, no wybił się bardzo wysoko, tak, przeszedł do organizacji tej, no, można powiedzieć już takiej konkretnej, tak, to jest Silesia Boxing, no tutaj jest były zawodnik, czyli no da się wytrenować osoby, które są w stanie osiągnąć wysokie tam.
Łączymy siły. No już, już mam dwóch zawodników, Damian Stanisławski jako pierwszy, no i Jakub Laskowski jako drugi przeszli na zawodowstwo.
Mhm.
Stwierdziłem, że po co mają bić się w amatorskie, jeździć i płacić, jeżeli może to być jakiś tam sposób na zarabianie też.
Mhm. Jasne, jasne. No dobrze, a jak tam przygotowania przebiegają do zawodu, bo jutro odbywają się zawody tam pier pierwsze, pierwsze ligi, pierwsza liga, tak?
No, czas pokaże. Jest takie stare powiedzenie, miecz sprawdza się w ogniu, a wojownik w walce, ale jest to liga, dużo dzieci, jedzie pięć osób z dzieci w wieku trzynaście szesnaście lat, więc nie ma żadnego ciśnienia, oni przede wszystkim mają się sprawdzić, mają zobaczyć, jak to wygląda i mają się dobrze bawić, więc najważniejsze, najważniejsze jest, żeby się dobrze bawili, żeby się zapoznali i złapali znajomych.
Zdobyć pierwsze doświadczenie. Pewnie, pewnie, czyli trzymamy kciuki za nich, oczywiście.
No oczywiście, oczywiście.
Rozumiemy też, że to będzie takie pierwsze dla niektórych doświadczenie, bo tam pięć lat to jest zabawa.
No, to jest zupełnie, zupełnie co innego, no bo jest jakieś grono ludzi, osoby, z którymi się trenują i robią sparingi na treningu, to się znają, tak? A tutaj jest ktoś, kogo nie znają, do tego tłum ludzi, mata, sędziowie, ja tam też będę sędziował, więc zupełnie inne nastawienie psychiczne. No i zobaczymy, no ale tak jak mówię, ja uważam, że nie ma tutaj żadnego ciśnienia. Najważniejsze, żeby pojechali, moim zdaniem wygrywa ten, kto już wychodzi do walki, to już wygrywa, bo nie siedzi w domu przed telewizorem, tylko wychodzi do walki, coś robi. Będzie też, że tak powiem, nasz rodzynek klubowy, Oliwia. Namówiłem ją też na walkę, więc mam jedną panią, która będzie walczyła. No i zobaczymy, jak to wszystko będzie, tak?
Czyli na tą chwilę, na razie jedna pani zdecydowała się wziąć udział.
Tak, na razie tak.
Rozumiem, <laughs> jasne. No będziemy też trzymać kciuki, bo to jednak, jak tutaj sam mówisz, no rodzynek klubowy, więc też jako tutaj drodzy widzowie.
<laughs> Rodzynek klubowy, tak. Że, że tak, że tak powiem, trzyma całą sekcję, tak?
Mm, jasne. No a teraz pytanie tutaj do sama- samego pana Dywickiego. Jak pan określa ten pomysł stworzenia właśnie, można powiedzieć, ekipy, drużyny właśnie w tym miejscu tutaj, na tym terenie?
Powiem tak, mamy warunki do tego, mamy trenera dobrego, także nic, nic, nic tylko działać, trenować i będziemy też naszą łagiewnicką młodzież ściągać też do tego klubu.
No dziękuję.
Uważam, że fajny pomysł łączenia, łączenia e, sekcji różnych, e, także i kickboxingu, i boksu, także uważam, że jak najbardziej na plus. Czekam tylko z niecierpliwością, aż zaczniemy, ale damy znać jeszcze.
Jasne, jasne. No tak tutaj...
Jak mogę, jak mogę coś dorzucić, no to jest to tutaj obiekt, e, który pamięta świetności P R L-u. E, no i właśnie tak jak w czasach P R L-u e, chcemy tutaj wszystko robić, żeby ten obiekt cały czas działał, żeby tutaj różne imprezy, też mieliśmy tutaj pomysł, bo żeśmy się spotkali wraz z Andrzejem Parkiem, żeby też robić i e, takie aktywne jakieś spotkania typu wychodzenie, Żabie Doły są niedaleko, mm, wychodzenie osób starszych, aktywny senior, bezpieczny senior, czy dla dzieci przejażdżki rowerowe.
Mhm.
Mamy też instruktora e, turystyki rowerowej, e, więc pomysłów jest dużo. No i mam nadzieję, że to się rozkręci.
Czyli sekcja, mhm. Sekcja rozwija się na wielu innych płaszczyznach, nie tylko tutaj boks.
Tak, tak, tak. No tak jak mówię, chcemy pokazać, e, że umiemy się łączyć, że właśnie Bytom e, stać, stać w ogóle na jakiś tam sukces, że można coś w Bytomiu osiągnąć e, i różne stowarzyszenia sportowe się łączą.
Wspiera. Jasne, bo to też słyszałem właśnie, że sekcja wspiera schronisko w Miechowicach i jak to teraz wygląda w dzisiejszych czasach.
No tak, staramy się robić jakieś tam zrzutki, zawodnicy przynoszą karmę i co jakiś czas zawozimy. Miało to być raz w miesiącu, no ale różnie z tym bywa. Czasami jest więcej, czasami mniej, ale staramy się jeździć też jako wolontariusze wyprowadzać. Teraz właśnie słyszałem o schronisku w Niewiarach, czy jakoś tak, że tam gorsze są warunki i chcę tam się też przejechać i zobaczyć, jak to tam wygląda.
Warunki.
Może coś się uda zrobić, żeby właśnie.
Coś pomóc. Mhm.
Ostatnio też spotkałem się w Professional Fighter z Szymonem Wąsem, który też jest mistrzem świata w kickboxingu. No i też z, właśnie o zwierzętach żeśmy rozmawiali i właściciel Professional Fighter Andrzej Gryś i Szymon Wąs podpisaliśmy koszulkę, więc też będzie wystawiona razem z pasem na licytację na schronisko. Z tego co wiem, bytomskie schronisko ma się dobrze, więc jakoś będziemy chcieli podzielić te pieniążki na schronisko w Bytomiu i w Niepierach, jeżeli tam odpowiedzą rzeczywiście swoje kiepskie warunki.
Czyli do tej akcji już można dołączyć, już można licytować ten pas.
No jeszcze nie, ten pas już miał być dawno licytowany, ale niestety z problemów technicznych e, potrzebuję specjalisty, który poprowadzi tą licytację.
Rozumiem.
No ale to też w najbliższym czasie wszystko ruszy.
Mhm, mhm. Takie jeszcze pytanie do Was ogólnie. Jaki jest plan na ten sezon dwa tysiące jeden sportowy, też taki może klubowy?
Tylko zwycięstwo.
Tylko zwycięstwo i rozwój tutaj tego właśnie obiektu, żeby
Remonty, remonty i do przodu.
mhm. żeby sekcja mogła zostać po prostu otwarta. Na jakiś taki termin mniej więcej jest określony przez Was,
Nie ma, bardzo, to jest bardzo duży problem. Termin bez, e, powiem szczerze, jest dużo do, e, do zrobienia w tym budynku. Robimy to własnym sumptem. E, są firmy, które chcą pomagać, ale muszą wiedzieć, że coś tu się dzieje, tak? Także to jest najważniejsze, e, żeby, żeby pokazać, tak? Jak będzie młodzież, będzie, będą grupy, to nie będzie problemu moim zdaniem, żeby ktoś zainwestował, dał jakieś kilku, kilka groszy. To zwrócimy się też do miasta, oczywiście, do prezydenta jednego czy drugiego i będziemy się starać, żeby nam też pomogli. Mi się wydaje, że też nie będzie problemu.
żeby właśnie, żeby ten sport mimo wszystko rozwijać w tym Bytomiu. Wiadomo, boks, też kickboxing, no jest to jednak ważne, żeby ta młodzież miała co robić. A jaki właśnie jest taki przekaz do tej młodzieży, która no, w dzisiejszych czasach, no nie ukrywajmy, siedzi przed telewizorem, gra na PlayStation, czy tam różnych...
To bardziej, powiem szczerze, pytanie do trenera, bo ja to po prostu wyciągnął mnie trener do takiego pięć lat, pięć lat się bawię z tym, a tu trener mnie wyciągnął.
No właśnie takie pytanie, jak tutaj zachęcić tych, tą młodzież, która właśnie może i też ogląda to.
Jak zachęcić? To jest trochę ciężko zachęcić, ale trzeba zabrać przede wszystkim telefonu, bo technologia współczesna jest bardzo dobra, bardzo wygodna, ułatwia życie, ale jest też bardzo niebezpieczna, jeżeli jest źle stosowana. Nie ma rzeczy ani dobrych, ani złych. No i to właśnie też jak jest stosowane, to też zależy od całego grona i rodziców, i e, dzieci, więc po prostu nie bójcie się, rodzice, dawajcie e, dzieci na treningi, czegokolwiek, żeby tylko się poruszały. Ja jak najbardziej zachęcam do sportu walki, bo ogólnorozwojowo trenują, wzmacniają charakter, psychikę, no i wszystkie części ciała, mięśnie, ruchowe, cechy motoryczne. No i tyle.
Należy też powiedzieć, że no, rodzą się duże przyjaźni, tak, w klubie, że jednak klub się później trzyma.
No tak, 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 przez sport dużo miejsc zwiedziłem, wielu ludzi wspaniałych poznałem. Są tutaj nawet też Marek jest i wielu innych, którzy zawsze wspierają.
Mhm.
Niestety Andrzeja Panka nie ma, też go poznałem przez sport przy robieniu pierwszej gali, o, w której walczyłem.
O pierwszy pas w Bytomiu na Rozbarku i od dwa tysiące piętnastego tak cały czas razem trzymamy się i działamy.
No. No to są właśnie super inicjatywy dla tych młodych ludzi, którzy no, do końca nie mają pomysłu, co tu robić w czasie takim, wiadomo, zwariowanych czasów jak teraz, czy tam ogólnie w życiu. No dobrze, a takie tutaj właśnie zastanawiamy się, no, my jako widzowie, też jako tutaj osoby, które też chcieliśmy wziąć udział w różnych takich dyscyplinach. Mm, no czy to dla takich osób jest trudne takie rozpoczęcie tych?
Nie, nie jest trudne. Wystarczą chęci, e, nieważne w jakim wieku. Ja akurat dzieci e, poniżej dziesiątego roku życia nie prowadzę, bo e, jest to trudne podejście do dzieci i mogą się zniechęcić, ale na przykład seniorów powyżej pięćdziesiątego roku życia też nie ma problemu. Chcę, żeby też aktywny senior, jeszcze starsi. E, ruch, po prostu ruch, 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 kto się rusza, e, żyje, jest elastyczny, stawy się ruszają, więc e, często starsi ludzie nie mają e, miejsca ani możliwości, żeby się spotkać, e, porozmawiać, a wielu starszych jeszcze zna czasy polskiego boksu, świetności polskiego boksu, gdy Polska, polski boks uczył Europę i świat boksować, tak? E, więc wiedzę też e, może okazać się, że przyjdzie ktoś, kto ma wiedzę, którą przekaże, jest bezcenna, jeszcze ja się dużo nauczę.
Mhm. No to czyli tutaj nie tylko młodzi ludzie, ale również jest możliwość po prostu seniorów zaprosić do trenowania wspólnego, czy jakiejś tam aktywności, tak, bo tutaj przede wszystkim ruch,
No oczywiście. No przede wszystkim ruch, przede wszystkim ruch, a tak jak mówię, spotkanie się, e, jakieś tam e, wymiana towarzystwa, zdań, doświadczeń, e, to jest bezcenne.
zdań, doświadczenia. Mhm.
A ci ludzie często nie mają tak właśnie pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt jeszcze nie, ale sześćdziesiąt czy wyżej, nie mają szans e, się jak spotkać.
Tak, tak. No to takie na koniec jeszcze pytanie. Kiedy jakaś walka twoja myśl?
Zobaczymy. W kickboxingu już nie walczę z powodu kontuzji, którą doznałem w dwa tysiące szesnastym roku więzadła i stwierdziłem, że odejdę jako niepokonany.
Mhm.
No, ostatni pas, jaki zdobyłem, to był pas Międzynarodowego Mistrza Polski w Federacji W K F.
Mhm.
Ale teraz jeszcze współpracuję z Irkiem Buchtowiczem Silesia Boxing, gdzie wysyłam też swoich zawodników i mam nadzieję, że w kwietniu, o ile nie zwariują ludzie przez tego kowida, no to jakaś walka będzie.
Mhm. No dobrze, to serdecznie dziękujemy za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Życzymy powodzenia w rozwoju tej dyscypliny w naszym mieście, no i oczywiście samego obiektu, żeby ten obiekt cały czas dążył do rozwoju i żeby tu powstała na tym miejscu no, sekcja, no jak Państwo też mogą zobaczyć później po zdjęciach, no obiekt jest bardzo duży, tak? Jest to teren, który można wykorzystać do...
No tak jak mówię, to jest świetność, ten obiekt to jest świetność czasów P R L-u, gdy E,
Tak, pamiętam.
I to będzie nasza pierwsza walka.
I to będzie nasza pierwsza walka, właśnie.
To będzie, można powiedzieć, najważniejsza walka, żeby, tak, nasza wspólna walka, żeby ten obiekt jednak powstał, tak?
Nasza wspólna walka.
I no to jest, można powiedzieć, na dzień dzisiejszy najważniejsza walka.
Żeby go uaktywnić. O.
Tak, żeby uaktywnić, przygotować, także dziękuję serdecznie widzom też i zapraszamy do kolejnego wywiadu.
Dziękuję.
Oh, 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 yeah. We're not indestructible. Baby, better get that straight. I think it's unbelievable how you give into the hands of fate. Some things are worth fighting for. Some feelings never die. I'm not asking for another chance. I just wanna know why. There's no easy way out. There's no shortcut home. There's no easy way out. Giving in can't be wrong. I don't wanna pacify. I don't wanna drag you down. But I'm feeling like a prisoner, like a stranger in a no-name town. I see all the angry faces, afraid I could be you and me. Talking about what it might have been, thinking about what it used to be. There's no easy way out. There's no shortcut home. There's no easy way out. Giving in can't be wrong. Yeah. No. Baby, baby, we can share this skin. We can know how we feel inside. Not going down an endless road, not knowing if we're dead or alive. Oh, some things are Fighting for. Some feelings never die. I'm not asking for another chance. I just wanna know why. There's no easy way out. There's no shortcut home. There's no easy way out. Giving in, giving in can't be wrong, no. There's no easy way out. There's no shortcut home. There's no easy, no easy, no easy way out. There's no easy way out. There's no shortcut home. There's no easy, no easy, no easy way out.